Ok, tym razem taktykę opiszemy króciutko, ponieważ tą mapę już opisywałem w poprzednich odcinkach. Więc tak, generalnie czołgami ciężkimi walczymy w mieście z jednej i z drugiej strony. Przypominam, żeby jeździć krawędzią mapy, a nie skracać, bo w przeciwnym wypadku, jeżeli się ustawi tutaj lajcik z jednej albo z drugiej strony, to was wyspotuje i dostaniecie buły. Czołgami ciężkimi wieżowymi, czyli takie, które grają na hulldownie, możemy grać tutaj, tylko trzeba się liczyć z tym, żeby tą was karać arty cały czas i te deki gdzieś tam z tyłu. T D kami możemy się też ustawić tutaj, tutaj, na początku, tutaj, w związku z czym i tutaj, żeby mieć bicie na to, co się dzieje. No i medami wspieramy nasze czołgi ciężkie, bądź gramy troszeczkę ze środka. Więc tyle tytułem wstępu i zobaczmy sobie, jak to się będzie w bitwie rozgrywało. Ok, no to krótkie przypomnienie taktyki na tej mapie już mieliście. Dokładne omówienie jest w poprzednich filmach, wystarczy sobie poszukać po opisach filmów. No i co, jak będę chciał zagrać? No będę chciał się przejechać w A sześć stamtąd, o przepraszam, najpierw będę chciał się ustawić tutaj, bo widziałem, że jest, są lighty, że będą chciały coś postrzelać, więc na początek staniemy sobie tutaj bardziej na pasywie, a potem będziemy zmieniać, zmieniać będziemy potem nieco taktykę. To będzie bitwa, która pokazuje, że chcąc osiągać dobre wyniki na T D kach, nie można grać wyłącznie defensywnie, tak jak tutaj w tym wypadku większość graczy gra, ponieważ po prostu to się nie sprawdza. Trzeba grać troszeczkę bardziej aktywnie, jeżeli chcemy robić wyniki, ponieważ no, czekanie, aż ktoś nam przyjedzie pod lufę, to jest, to jest marne granie T D-kiem, nawet takim bezwieżowym jak, jak S U osiemdziesiąt pięć. No, będziemy starać się grać bardziej aktywnie. Na razie jeszcze cały czas czekam, bo K V dwa się nie wyświeciły i liczyłem na to, że może pojadą, ale jednak nie. No i dobra, no to dlatego już tutaj nie będziemy stać i czekać, bo nie ma na co, tylko się przestawimy w inne miejsce. W A sześć, w A sześć się przestawię, żeby stamtąd wspierać miasto, ponieważ tam po prostej ładnie jest bicie po podkościół. Zaparkowałem, ale jeszcze na kościół nie patrzę, na razie jeszcze próbuję tam poblindować, licząc na to, że może gdzieś ktoś jeszcze został i próbuje kampić. Zresztą ja tutaj parę tych blindów wykonam i to się przełoży na wynik.
I teraz macie też pogląd, dlaczego się nie objeżdża tego kościółka od tej strony, będąc po, po przeciwnej, tak? Czyli zawsze się jedzie wzdłuż, wzdłuż linii zero, a nie dziewięć, bo to jest po prostu bicie. No jest Skodowka. No niestety. Bezkarnie sobie przejechała. Ale może wyjedzie. Okej, no. Początkowo miasto wyczyścili, w związku z czym stwierdziłem, że nie będę tutaj stał, tylko podjadę. Na wypadek, gdyby, gdyby przeciwnicy głębiej stali, to trzeba się poruszyć za linią frontu, żeby móc coś zdziałać takim tedekiem. No ale się nadziałem na K V dwa, który tak naprawdę na hita jest w stanie mnie ściągnąć. Oczywiście jeszcze mnie R N G, R N G mnie jeszcze strollowało. Po raz drugi, szkoda, bo to był prosty strzał. Mam nadzieję, że K V dwa mnie nie przyłoży. No jestem. Chcę cały czas go upolować, ale nie, T sześć siedem mnie nie bije od boku. Dlatego ta pozycja nie jest najmądrzejsza, ale na szczęście szybko zszedł. Cierpliwie czekam, K V dwa jeszcze jest w zasięgu mojego działa. No, ciężko będzie go tam trafić. No i co? No, trzeba będzie podciągać za chwileczkę. Z pięć do czterech, czyli póki co jeszcze bitwa jest wyrównana. Objeżdżam kościół z tamtej strony, nie chcę się tutaj dać wystawić na strzały spod kapa ichniego. Wykorzystam Oja jako zasłonę. Nie ma tutaj nic.
Oj, to jest, to jest przeciwnik, z którym tutaj nie powinienem wychodzić w wymianę. O, mam je na, na strzała mnie ma, muszę uciekać. Na szczęście mnie nie trafił. Dużo szczęścia tutaj miałem. Za bardzo agresywnie gram, no ale chciałem zrobić dobry wynik. Ale cóż, no nie zabił mnie, zostałem na ogryzku. Na razie osiemset dziewięćdziesiąt cztery obrażenia zadane bez fraga, to jest fatalna bitwa póki co. To jest zielona. Już fatalna jak na mnie, tak? Nie powinienem się było wdawać w wymianę, powinienem raz strzelić i się wycofać już od razu i wyciągnąć go pod oja, gdzie oj go gasi na, na strzała, tak? Jest K V. Nie wiem, gdzie patrzy, no ale muszę zaryzykować, że, że nie patrzy w moją stronę. No nie patrzy, no i go paźujemy. Próbuję go postawić na gąsce, żeby się nie ruszał. No. Udało się, wpadło z mojego, z mojej gąsienicy. sto pięćdziesiąt osiem obrażeń supportu. Jeżeli gracie na masterkę albo, na, na, albo chcecie, albo chcecie markować czołgi, to grajcie zawsze tak, żeby stawiać na gąskę, bo wtedy nawet jeżeli wy macie, jesteście na reloadzie, a ktoś zada obrażenia, to wpada to na, wasz, na wasze konto, nie? No okej. Okay. Co ja będę teraz chciał grać? No będę chciał grać na, na mechanikę spota, czyli będę chciał właśnie strzelać przez nieprzezroczyste krzaki. Wtedy jestem pewny, że mnie nikt nie wyspoci. No bo widzicie, że przy mojej ilości hapsów ja nie jestem w stanie już przyjąć ani jednego strzału. Strzelę jeszcze tam w ciemno na, w tego grilla. Nie wiem, czy go trafiłem, zobaczymy w podsumowaniu. Jest sztuk, wycofuje się. No i go zdąży zgasić. Nie chciałem się zaświecić, cały czas się nie chcę zaświecić. tysiąc sześćset czterdzieści siedem obrażeń zadanych bez fraga, to jest dalej jeszcze niebieska bitwa. Jest K V, rykoszet. Wyjedzie mi z tej strony. No, marnie. Tą chałupkę chyba się da zburzyć, zaraz spróbuję ją zburzyć. Będę miał chyba łatwiej strzelać dokładnie. Strzał w piksel, nie? No wszystko mało na razie.
Jeszcze nie wiemy, gdzie jest Tedek. Pewnie gdzieś tam w, w K J jeden. Grill był przestrzelany, czyli wygląda na to, że dostał ode mnie. No nie będziemy od frontu na niego jechać. Zaświeciłem się niestety, ale liczę na to, że się zwiąże z walką z Ojem ten, ten Tedek. Chociaż póki co tego bije chyba ten właśnie M dziesięć, który teraz zginął. Ale mamy go tyłem. Auto aim. Pierwszy strzał. Wyłączam auto aim, żeby nie zrobić jakiegoś nurka. No i kończymy zawodnika. Ok. No i po bitwie. I teraz tak, widocznych obrażeń mamy tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa, jeden frag. No fajna bitwa, to już jest fioletowa, ładna bitwa. Natomiast e, okazało się, że jednak w ciemno te strzały w grilla weszły i coś weszło jeszcze, i coś jeszcze weszło e, e, oprócz tego, ponieważ wynik miałem dwa dwieście z hakiem. E, no to zobaczmy to w podsumowaniu. No i mamy podsumowanie, wpadła masterka za tą bitwę, bardzo fajnie. I, i Konfederat dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem obrażeń zadanych. A to znaczy, że tak, po pierwsze trafiłem tego grilla w ciemno za dwieście pięć, po drugie, uwaga, zwróćcie uwagę, obydwa kafały mają obrażenia ode mnie, przy czym w tego strzeliłem dwa razy, a tego wcześniej nie widziałem. A to oznacza, że te sto osiemdziesiąt jeden obrażeń musiałem zadać strzelając w ciemno na jego ostatnią pozycję po minimapie, tak jak strzelałem tam przez całe jeziorko. Więc jak widać, te strzały, te strzały mają znaczenie, trzeba sobie blindować. Koszt amunicji w stosunku do tego, co możemy zdziałać, jest niewielki, więc warto blindować po, po krzaczkach, po, po pozycjach różnych dziwnych i tak dalej, bo jest szansa na to, żeby, żeby kogoś trafić. Ok. dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem, jeden frag. To jest bitwa za pięć tysięcy siedemset W N osiem bodajże, e, więc, więc całkiem fajna. Drugie miejsce pod względem obrażeń, drugie miejsce też pod względem e, e, expa. Mam mniej expa niż, niż, niż miałbym, gdybym grał czołgami takimi jak medy, bo to gram przede wszystkim z, z czyjegoś spota, więc tak to wygląda. U przeciwników tutaj też się tam koledzy w sumie popisali ci stopki, natomiast no reszta też tak sobie grała, jak sobie grała. trzydzieści trzy tysiące zarobku z premium, bez premium byłoby dwadzieścia tysięcy, ponieważ nie strzelałem z amunicji premium w ogóle.
dwadzieścia trzy strzały wystrzelone, czternaście trafionych, trzynaście z przebiciem. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. No, przeszło połowa z dystansu, przeszło trzysta metrów, czyli tak snajpiąc e, e, sobie strzelałem. No i miałem szczęście, że mnie tam nie zabili gdzieś w międzyczasie, bo by się skończyło na wyniku o połowę gorszym. E, dobra, z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobała ta bitewka, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału, żebyście mieli zawsze dostęp do najnowszych treści. A ja się ze swojej strony żegnam i, i będziemy pokazywać potem kolejne filmiki. Dodam tylko, że przygotowywuję się do gier na, na siódmym, ósmym tierze, na szóstym już grywam i rozpocząłem nową linię, ponieważ nigdy nie miałem wyekspionych Włochów na tym koncie, w związku z czym będę sobie robił linię do Pantery czterdzieści cztery i będę, żeby, żeby mieć jakiś fajny czołg do, do gry na ósmych tierach. Między innymi właśnie w tą Panterkę będziemy na ósmych tierach katować. Dobra, tyle z mojej strony, koniec gadania. Żegnam się w takim razie i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, pa.